Pogrzeb Pono. Na grobie artysty złożono nietypowe przedmioty. Śmierć Pono wstrząsnęła polską sceną hip-hopową, a jego ostatnie pożegnanie przyciągnęło tłumy. Jak wyglądał pogrzeb jednego z najbardziej wpływowych raperów w Polsce i co pozostawił po sobie w pamięci fanów? Warto przyjrzeć się szczegółom ceremonii i gestom, które najlepiej oddają charakter artysty. Raper Pono odchodzi w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Rafał Pono Poniedzielski był współtwórcą Zip Składu i jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego hip-hopu. Jego działalność artystyczna ukształtowała kilka pokoleń fanów muzyki rap, a on sam stał się symbolem konsekwencji i autentyczności na scenie. Pono zmarł szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku czterdziestu dziewięciu lat, co wywołało natychmiastowe reakcje w mediach i wśród osób związanych z kulturą hip-hopową. Oficjalnie rodzina nie ujawniła przyczyny śmierci, jednak media, powołując się na nieoficjalne źródła, podały, że mogło chodzić o zawał serca. Ta nagła śmierć wstrząsnęła środowiskiem muzycznym i wieloma fanami, którzy przez lata śledzili jego karierę. Po śmierci pojawiły się liczne wpisy artystów i znajomych, podkreślające znaczenie jego osoby nie tylko jako muzyka, ale także przyjaciela i mentora. Sokół, wieloletni współpracownik i bliski przyjaciel Pono, w mediach społecznościowych napisał: Dzisiaj umarł mój przyjaciel, człowiek, z którym zacząłem nagrywać rap, legenda i indywidualista. Szalenie zdolny, jeszcze bardziej uparty. Kocham cię, bracie. Pono, do zobaczenia kiedyś. Wpis ten później uzupełnił komentarzem. Jeśli mogę was, którzy szczerze wspominacie Rafała i czujecie pustkę, o coś prosić, to proszę, przyjedźcie na jego pogrzeb oddać mu szacunek. Należy mu się reprezentacja szczerych ludzi, nie pod publikę, tylko tych, którzy naprawdę za nim zatęsknią. Dziękuję. Podobne wpisy publikowali inni raperzy oraz osoby związane z Zip Składem, zaznaczając, że strata jest głęboka i że Pono był postacią, która miała znaczący wpływ na rozwój polskiej sceny muzycznej. Ostatnie pożegnanie Pono. Pogrzeb Pono odbył się dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie trzynastej na cmentarzu parafialnym Świętej Katarzyny przy ulicy Fossa siedemnaście w Warszawie.
Uroczystość miała spokojny charakter, a rodzina rapera poprosiła uczestników o nieskładanie kondolencji, by pożegnanie odbyło się w ciszy i skupieniu. Na pogrzeb przybyli bliscy, przyjaciele, współpracownicy oraz fani. Obecni byli także inni raperzy i osoby związane z kulturą hip-hopową, którzy chcieli oddać hołd zmarłemu i uczestniczyć w ostatnim pożegnaniu. Według relacji mediów, uczestnicy zgromadzili się w spokojnej i uporządkowanej atmosferze, unikając hałasu i niepotrzebnego rozgłosu. W centrum uwagi znajdowała się urna z prochami artysty, a wokół niej ustawiono kwiaty oraz zdjęcie Pono w charakterystycznej bluzie z kapturem. Wszystko odbywało się w kameralnym, poważnym tonie, co odpowiadało prośbie rodziny o prywatność i ciszę. Wieńce, zdjęcia i pamiątki w hołdzie dla Pono. Tuż przy grobie Pono pojawiło się wiele przedmiotów symbolicznych, które oddawały hołd zmarłemu. Uczestnicy przynosili kwiaty oraz zapalone znicze, tworząc wokół grobu spokojną atmosferę. Na jednym z wieńców umieszczono poruszający napis od kolegów z Zip Składu, podkreślający ich przyjaźń i wspólne lata pracy oraz znaczenie artysty dla ich życia i kariery. Wiele osób zostawiało również zdjęcia, rysunki i pamiątki związane z twórczością Pono, a niektórzy przynosili drobne gadżety lub albumy muzyczne, a także elementy kultury hip-hopowej, takie jak czapki z daszkiem czy koszulki z logiem Zip Składu, co symbolicznie łączyło artystę ze sceną, którą współtworzył i w której był znaczącą postacią od wielu lat. Pojawił się też kolorowy, nadmuchiwany donat z doczepionym, poruszającym listem. Całość tworzyła przestrzeń, w której każdy mógł w ciszy oddać hołd i przypomnieć sobie rolę Pono w historii polskiej muzyki. Ten sposób pożegnania podkreślał jego charakter: niezależny, konsekwentny, autentyczny i bliski swoim fanom, a przy tym pozostający w pamięci tych, którzy mieli okazję pracować z nim lub śledzić jego twórczość od początku kariery.